Siemanko, dzisiaj kroki troszeczkę inaczej. Jesteśmy przy Węgierce, jest to teatr nadal w przebudowie. Mam nadzieję, że już niedługo skończą i będzie można coś obejrzeć. Także jak widzicie, trochę mgliście, ale nie jest aż tak zimno, mimo że mam dwie bluzy. Dzień nietreningowy, ale również dzień jedzenia. Pokażę Wam, co właśnie wpada w dzień, w którym nie ćwiczę na siłowni, ale najpierw jeszcze pokażę Wam część Białegostoku. Także lecimy, a potem widzimy się przy pierwszym posiłku. Już za mgły wyłania się wejście do Pałacu Branickich. Jeszcze pałacu nie widzicie, ale za chwilkę tam wejdziemy. I mamy w całej okazałości. Za chwilkę będzie już lepiej to widać. I z powrotem przez park do domku. Jak się uczyć, to od najlepszych, a Hunter ewidentnie jego progres pokazuje, że wie, co robi. Ćwiczy na bardzo niskiej objętości, z tego co zauważyłem, jedna, dwie serie robocze, góra na ćwiczenie, także no coś znów innego, ale to też no tylko osoby mega zaawansowane i znające swój organizm, swoje ciało mogą w ten sposób do tego podchodzić.
Poranna rutyna zakończona, czyli najpierw były kroki, potem trening brzucha, planki, wakumy, a teraz pierwszy posiłek, 4 całe jajka, do tego wsypuję 100 gramów mąki ryżowej i słodziki. Wszystko mieszam na patelnię, 100 gramów truskawek, a w drugiej miseczce będzie 100 gramów mąki ryżowej z kakao i też z dwoma, trzema słodzikami jako kleik. Zresztą zobaczycie efekt końcowy. No i tak będzie prezentowało się śniadanko, także nie mam zbyt wielu miseczek, muszę sobie na razie poradzić, bo jakoś wypadło mi z głowy i ciągle mówię sobie kupię, kupię, więc mam pojemniki. To zawsze ratuje kulturystów, pojemniki. Więc zaraz zobaczycie efekt końcowy. Jedna miska do jedzenia oczywiście istnieje, zielona, której nie chciałem brudzić podczas robienia właśnie placka, także tak jak wspominałem, 200 gramów łącznie mąki ryżowej, trochę kakao, 100 gramów truskawek, 4 jajka i 20 gramów izolatu. I am Optimus Prime. Przed seansem, a jakim seansem to powiem później, jeszcze czas na małe papu, czyli 150 gramów ryżu, 200 gramów indyka, trochę keczupu roleskiego i to będzie dodatek, czyli Pepsi Mango. Zero. Mówiąc o Black Adam, bo na tym byłem, a naszpikowany efektami specjalnymi, aż do przesady, bo widz nie może czasami aż przetrawić tego, co działo się przed chwilą, a już przechodzą do kolejnych akcji. Tak to widzicie, chcę się wyrazić na zasadzie takiej, żeby nie zrobić wam spoilera. Czy warto? Jeżeli ktoś lubi nadmiar emocji, to jak najbardziej. Jeżeli ktoś się nudzi, to tak, ale myślę, że po prostu sami zdecydujcie. Jeżeli jesteście fanami kina mocnego, mocnej, wielkiej akcji, to tak. Nadmiernej nawet akcji. A jeżeli nie, to do przemyślenia. Na pewno nie są to stracone pieniądze. A poza tym kawusia teraz wpadnie. Trochę widzicie, nie po kolei, bo powinienem tak naprawdę kawę wypić przed Black Adam, ale widocznie nie zamulił mnie na tyle i przetrwałem cały seans, więc moim zdaniem było warto. Nie żałuję. Pysznej komuś.
No muszę Wam powiedzieć, że nasza jesień jest już coraz bardziej doskwiera chłodem, tak to można nazwać. 100 gramów jabłka, 125 gramów ryżu basmati, 10 ml oliwy, 200 gramów indyka, trochę cukinii, trochę ketchupu. Kolejny posiłek przede mną. Padła mała drzemka, a po drzemce kolejny posiłek, czyli 120 gramów kleiku, 60 gramów izolatu, 10 gramów czekolady gorzkiej i 100 gramów truskawek. Często też dostaję pytania co do golenia. No cóż, takie są pytania, więc takie też będą odpowiedzi. Skoro chcecie wiedzieć co do twarzy, akurat goliłem twarz i tak dalej, plecy, to co do twarzy używam sobie Philipsa One Blade'a i on jest taki troszkę bardziej agresywny, ostrzejszy, a co do ciała, to Manscaped. Nie golę się typowo golarką, bo strasznie delikatny pan jest, Dawcio. I plusem jeszcze Manscape'a jest to, że ma latareczkę, także bardzo fajnie i lżej jest wtedy zobaczyć te wszystkie włoski i tak dalej. Także tak jak mówię, do ciała Manscaped, a do papy One Blade. Kolejny posiłek teraz będzie z makaronem. To jest gluten free makaron i pytaliście też często o niego, więc pokazuję. Można go dostać w Carrefourze, w Lidlu chyba też czasami jest, a jak nie, to w Biedronce powiem Wam, że jest też spaghetti gluten free, jeżeli kogoś interesuje. Naprawdę spoko w smaku, także za chwilkę pokażę Wam cały posiłek. Kolejny posiłek przede mną. Tutaj mamy 200 gramów indyka, 120 gramów makaronu, który Wam przed chwilą zresztą pokazywałem, do tego troszkę cukinii i przepisuję sobie do nowego, mniejszego zeszyciku trening, który będę jutro wykonywał. Będzie to dzień nóg z naciskiem na dwójki. Ogólnie w obu planach mam większy nacisk obecnie na dwugłowe i pośladki, bo one wymagają większej pracy niż czwórki. Jednakże no nie zaprzestaję w ogóle jakoś dawać siebie mniej, jeżeli chodzi o trening czwórek, bo no one muszą być również większe. No to jest już kategoria super ciężka, także trzeba tej masy nałapać, jednakże nie jest to na takiej objętości jak partie, które wymagają jej większej, tak? Także na przykład klatka, czy na niej się skupiam, tak? Czy właśnie dwugłowe. Także jutro będą RDL-e, będą uginania siedząc, będą uginania leżąc. Na siłowni, na której teraz ćwiczę, na Maniaku, mam bardzo dużo sprzętu, mam też uginanie stojąc. Jutro go nie będę wykonywał, akurat na trening czwórek jeżdżę do Maxa, na siłownię Max i tam też jest uginanie stojąc. Tam jest właśnie hak maszyna, która bardzo fajnie chodzi.
No i zmieniam sobie właśnie co do potrzeb akurat tylko na ten dzień czwórek, bo tam jest ten hak właśnie troszeczkę lepszy. No i naprawdę jestem zadowolony z tego, jak to wszystko przebiega, a my najpierw się wezmę oczywiście za zjedzenie, potem za przepisanie i widzimy się przy kolacji. Dobra, i przede mną ostatni posiłek. Tutaj w ogóle gdzieś wkleję makrosy całego dnia i kalorie, żebyście wiedzieli, ile tego dokładnie było. 90 gramów mąki ryżowej, do tego gram kakao, gram 2 gramy, wiadomo, zależy jak się sypnie. 20 gramów czekolady gorzkiej, 85, do tego 50 gramów borówek i 60 gramów izolatu. Przed chwilką napisał do mnie AJ, w ogóle tam przeciągnął się troszeczkę ten posiłek czasowo, no i zapytał, czy nagrywamy. No i oczywiście ja mówię, że nagrywamy, tak. No i na spontanie porozmawialiśmy sobie na różne ciekawe tematy kulturystyczne, między innymi o zawodach, które będą miały miejsce już niebawem, czyli o Europa Pro i zawodach w Brazylii, gdzie Witalij Ugolnikow jako Godvito, nick jego to Godvito, będzie właśnie starał się o kartę Pro i o eliminację, kwalifikację na zawody Mister Olympia. Co zresztą usłyszycie nasze opinie, czy mu się uda na kanale AJ'a. Zostawcie tutaj suba, komentarz, łapkę w górę i zapraszam Was do opisu, gdzie znajdują się linki do kodów rabatowych. Dzięki bardzo, że jesteście i widzimy się już niebawem.